Siema ziomki, ziomale, witam u Xantora na kanale na wiejskim życiu nad morzem. I tak, zapowiadam, że będę nagrywał teraz regularnie filmy z wiejskiego życia. Może nie streamy, tylko filmy po prostu mam ochotę nagrywać. Oczywiście zapraszam do wspierania mojego kanału. Trzy różne abonamenty, tańszy, droższy, najdroższy. Można kupić, można mnie wspierać. Można też oczywiście wysyłać donaty w czasie streamów. A jak wyślecie poza streamem, to też dojdzie. <laughs> Na pewno powtórzę na streamie wtedy takiego donata, nawet jeśli nie został wyświetlony wcześniej. Dobra, ale mniejsza z tym, magiczna kraina. O, tutaj jest kalendarzyk. Misję już zrobiłem na live'ie. Teraz jest magiczna kraina. I za tydzień misja specjalna. Ok. Ale mam dla was fajny trik. I zaraz ten trik pokażę, bo zaczynamy tutorialem, tak? No dobrze, na razie będę robił według tutorialu. Co za piękna, magiczna kraina. Zbadajmy każdy zakamarek, przede wszystkim spróbuj przenieść tę iskrę syrenki do innych. No i co mi tu proponuje? Co to ma być? Przecież w tym wydarzeniu łączy się po 5. Każe mi łączyć po 3. To już źle pokazuje. Tu powinno być 5. A może ja nie chcę tego łączyć. No ale dobra. Robimy tak jak tutorial prosi. Hej. A może ja nie chcę tego łączyć? Nie no, muszę zrobić jak tutorial każe, dobra. 3. Czy powinno być 5 łączonych, to bym dostał 2, a tak dostanę 1. No, kto to pomyślał? Dobra. I tutaj połącz 3 przedmioty tego samego rodzaju, aby może scalisz 5 naraz. No właśnie, i o to chodzi. Może scalę 5 naraz i dostanę 2. Tych mniejszych też powinienem scalić 5 naraz, już bym miał więcej. Jeśli syrenka jest szara, to znaczy, że nie została jeszcze stworzona i nie można jej przesunąć. Zróbmy to teraz, stuknie. Poważnie nie można jej przesunąć. Ja wiem, że te nieutworzone syrenki można przesuwać. Też kłamią, ale dobra. Stuknę ją. I stworzenie za 30 sekund. Darmowe pominięcie, jeśli coś trwa 30 sekund, można pominąć. I chciałbym drugą syrenkę i...
Co to jest? Stuknij, aby usunąć koralowce lub wrak statku. Będzie to wymagało siły i kilka podstawowych przedmiotów. Kiedy oczyścisz jedną z takich przeszkód, otrzymasz magiczną skrzynkę jak dodatkową nagrodę. Dobra. Pyk. Oczyszczamy. Stuknij tutaj, aby odebrać zdobyte przedmioty. Nie możesz zebrać przedmiotów, jeśli na ziemi nie ma miejsca. Okej. Tu mam monety. Czemu te monety odebrałem? Ja chciałem połączyć 5 monet, zrobić dwie większe monety. Kurde, oszukują mnie. Zobaczmy, ile doświadczenia udało ci się zdobyć, jakie nagrody na ciebie czekają. Dobra. Bardzo dużo doświadczenia zdobyłem. Oj, strasznie dużo. I po co mi kazało klikać odblokuj, jak nie mogę odblokować? Dobra. I okej. Oto magiczna galeria. Sprawdź łańcuchy łączenia, kiedy tylko chcesz. No oczywiście. No oczywiście. Chciałem to zobaczyć, czemu nie mogłem. Dobra. I tu mnie przenosi do sklepu. Możesz kupić te przedmioty za monety lub za tickety. Istnieje limit zakupów, ale odświeża się on każdego dnia. Nie muszę tego kupować za dukaty, nie? Dobra. No i fajnie. Możesz też odświeżyć magiczny sklep ręcznie stukając ten... Nie chcę teraz odświeżać. Aha, dobra. To jest tylko pokazuję. Wrócimy do magicznej krainy i idźmy dalej. A ja nie chcę wracać. O! Okej. Możesz usunąć mgłę, gdy na ziemi będziesz miał wymagane przedmioty. Stuknij mgłę, aby zobaczyć, czego potrzebujesz. Potrzebuję takiej syrenki i mogę... W magicznej krainie każda pora roku ma unikatowy motyw przewodni. Usuń przeszkodę, by kontynuować eksplorację. Scalaj przedmioty. Scalenie pewnej liczby przedmiotów daje dodatkowy, tak. Otrzymasz XP za stworzenie magicznej istoty. Możesz odebrać nagrodę po zdobyciu odpowiedniej liczby. Nie będę kupował przepustki. To kosztuje pieniądze. Pieniądze potrzebuję do życia, a nie do grania. Dobra. Spróbuj stać tak wiele, zanim twój czas się skończy. Możesz wyrzucić przedmioty, których nie potrzebujesz. Nigdy nie wyrzucam. Staram się nie wyrzucać. A i tu odblokowałem oczywiście, to bo tu już tą syrenkę miałem. I będę... Kłamią! Kłamczuchy! Kłamczuchy! Pieprzone kłamczuchy! W tutorialu pisali, że nie można przesuwać, kurczę, jak nie jest odblokowana syrenka, a wiedziałem, że można je przesuwać, kurde, złodzieje umysłowi. Dobrze mówię.
Dobra. No i tak, oczywiście tu mam dwie perełki, chciałbym mieć 5 perełek, tak więc sobie czyszczę pięknie. Mam tutaj maksymalnie 90 energii. O, już mam pięknie 5 perełek. Zostawiam. A, bo to nie perełki, tylko takie piórka jakby się zbiera i dobra. No i tak. Dobra. 12 energii. Minutka, minutka. Ale będzie pół minutki, to mogę przyspieszyć i wezmę się za następnego koralowca. Pyk. I widzę, że tutaj miejsca mi zacznie brakować. Ale lecą takie słoneczka i można sobie wziąć to słoneczko. Statek, nie statek, tylko śmigłowiec mi przyleciał. O, 30 sekund zaraz. Mogę przyspieszyć. Dobra. Ciekawe, czy w ogóle będę miał miejsce, żeby to w ogóle mi wypadło. Okej, pyk. I jest kuferek. Otwieram kuferek. Fajnie. I tutaj mam... Ciężko na początku o miejsce. A, dobra. Tu u góry mam perełki jeszcze. Sobie przesunę tą perełkę tutaj, tą perełkę tutaj. Pyk. I już będę miał... To wygląda jak ciastko. A to jest muszla. To źle narysowali. Dobra, pyk. I no teraz wygląda jak muszla. Dobra, i mam tutaj 4, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mi się mieni w oczach coś tutaj. To jest piąty. Dobra, to mogę połączyć i mam trzy takie małe syreniątka. Syrenki, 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 syrenki. Latające parabole, parabole. Syrenki, syrenki, parabole, parabole. Dobra. Iść te kurde. Brakuje miejsca tutaj, kurde mole fasole. Wiecie co? Wiecie co? Ja zrobię tak, że tutaj będę miał czwartą syrenkę. Z tego względu, że na razie brakuje miejsca. Co tu potrzeba do następnego blokowania? Większą... O, wyszedłem. Sam? Ja wyszedłem, czy to mi wyszło? To jak dziwnie wyszedłem, dziwnie. Tak? A, bo ja nacisnąłem tutaj w krzyżyk, dobra. Tu potrzeba syrenkę, a tu potrzeba jeszcze większą syrenkę i na razie będę mógł odblokować to. Dobra, ale ze względu na to, że tutaj strasznie mało miejsca jest, a więc sobie połączę te trzy, tu stracę, ale będę miał 5 takich, pyk. I ciachu machu, ciachu machu. Jeju, pierwszy poziom, 60 energii i mam ponad 100.
Tutaj zdobyłem poziom, mogę sobie odblokować. Ile przepustka VIP kosztuje? Za przepustkę VIP tutaj dostanę pelikana, który daje coś z pelikana, nie? No. I to kosztuje... Połącz z Google Play. Od razu wymusza płatność, nawet nie pokazuje. Ale dobra, sprawdzimy sobie. Powiedzmy, że zrobię, zgadzam się, ale nie zapłacę. 24 zł. Może na standardy wiejskiego życia to nie jest dużo, ale na standardy Polaka to jest dużo. To jest dużo, dużo. No. Bo ta gra to jest stworzona nie wiem dla kogo, tylko dla takich, co mają za dużo pieniędzy. No. Podobnie Frozen City. Też bardzo, bardzo wymagająco finansowa gra. Do losowych wydarzeń potrzeba wydać tam, co te morskie są, co na wodzie, to kurczę, tam trzeba wydać 90 zł. Coś. Dobra, jejku, jeszcze dwie takie muszelki. Tu sobie kliknę te. O! Wypadła mi taka muszelka, ale to są 4. I widzę, że coś tutaj mi nie wypadło, bo nie ma miejsca znowu, kurde, mole de fasole. Ale dobra. I na razie naprawdę bardzo, na początku brakuje miejsca, później już nie będzie brakowało miejsca. I sobie zrobię tutaj jedną taką miuszelkę. Jak to poprzesuwać? To sobie do góry dam na razie. I mam 5 takich, pyk, pyk i niestety na razie 4 takie i nic nie zrobię. Ale tutaj do góry przeniosłem pióreczko, nie? I będę miał pyk. Dwa małe syreniątka na razie. Dobra. A tutaj wypadło mi syreniątko, co ciekawe. Dobra, tu mi się otworzył następny kufr. O, fajnie. Tu mi się odblokował kolejny teren. To dobrze. Warto właśnie odblokowywać, tak czyścić, żeby odblokować kolejne tereny. Tak jak na przykład tutaj wyczyszczę tego wielkiego koralowca, to odblokuję tutaj te dwa. Tego jednego wyczyszczę, to odblokuję tego jednego. I tak tutaj jak będę czyścił, to za dużo nie odblokuję. No chyba że tego koralowca małego wyczyszczę, to jeszcze tutaj odblokuję dwa pola, nie? No. I tak warto robić. Pyk.
No i tak. To oczywiście tutorial pokazał, co tutaj mam. Tutaj mam taką galerię, nie? I w tej galerii tutaj czasami od drugiej aktualizacji z tym wydarzeniem tutaj się zaczęło dostawać energię. Ale nie zawsze energię. Monety, energię i te. I tu, o, 20 energii, 1000 monet, 5 energii. Tu kliknąłem i się zmuliło. 5 energii. Kolejne to jest 5 energii, to jest składnik takiego drzewa. Te drzewa później, te drzewa, o te, magiczna gwiazdka, ona będzie po zbudowaniu ostatniego będzie dropić gwiazdki, za które se będziemy mogli kupować oto. To. Bo na razie mam 0 gwiazdek, takie drzewka będą dawać gwiazdeczki. No i zobaczmy. Ikra ośmiornicy. Mogę kupić jedno. A, to ośmiornica to jest co innego. Nie no, na razie mam tak mało miejsca, że nie będę kupował ikry ośmiornicy drugiej. Tak samo, na razie mam tak mało miejsca, że te monety sobie odpuszczę i wolę mieć więcej miejsca. Tutaj sobie wyczyszczę koralowca. Kolejne perełki. Leci tutaj słoneczko, co mi da. O, dało perełkę, super. I będzie tutaj taka perełka. Pu, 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 pu. Kolejne nasionka. <laughs> Jajniki syreniątka. Nie wiem, jak to powiedzieć. To wygląda jak jajniki syreniątka. Dobra. I pyk. Brakuje miejsca, kurde. No zobaczcie, jak brakuje miejsca, to co zrobić? Co zrobić? Nic nie zrobić, tylko połączyć, czy nie? Na razie. Na razie, to jest takie tymczasowe rozwiązanie. Tutaj oczywiście mogę już połączyć 5 i fajnie, bo mam 5 syreniątek. Pyk. Te to za friko od razu. Pyk, pyk. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Minuta 30. Co będę robił inne rzeczy w międzyczasie. Tutaj właśnie mam te muszle takie lepsze. Pyk. I dostaję 4 nasionka syreniątki, czy tam jajniki syreniątki. Wystarczy, że wypadnie mi później jeden jajniczek <laughs> syreniątka.
<laughs> To nie jest nasionko, to wygląda jak jajnik. Dobra, tutaj minutkę będzie mi się czyścić, a w międzyczasie sobie tutaj będę czyścił. Też mi się kiedyś to odblokuje później, jak całe wyczyszczę. Tu będę miał 4 perełki już mam. Monety to na razie kasuję, bo ten. Dobra. I sobie po prostu kupię jeszcze jedną ikrę ośmiornicy. Postawię sobie ją obok drugiej ikry ośmiornicy. I tutaj można odświeżyć. No oczywiście za dukaty nie będę kupował tego, nie? Bo po co? Tylko sobie odświeżę za 1000 monetek. I dostałem kiełek wodorostów. O, i nasiona perły. Czekajcie, mam tu 4 perełki. O, i to jest przydatne, bo sobie kupuję jedno nasionko perły. Pyk, łączę. Tu już mogę sobie pominąć czyszczenie. I pięknie. O, tu już mi się same zrobiły te syrenki. Pięknie. Drugi poziom. Na razie poziomy szybko lecą i tej energii jest dużo, ale później będzie energii brakowało, nie? No i można tu sprawdzić za przepustkę VIP. Tutaj na dole bym dostał 30 zielonych, tu mam 10 zielonych, tu 5000 monet, tu 20 000 monet, tu 150 OP, 300 OP i tak dalej, i tak dalej. Tu dostaję awatar, tu dukata, zamiennie. Tu dostaję dekorację, a tu dostaję tego pelikana, nie? Tu co tutaj jeszcze dostaję? Żeton produkcji kalarowej kimś. No patrzcie. I jak nie kupię VIP, to nie będę miał kalafiorowej kimici. I właśnie to jest to, tak jak z tym popcornem karmelowym ostatnio. Że trzeba będzie kupować od ludzi, którzy to kupili. No. Naprawdę, będzie trzeba kupować to od ludzi, którzy to kupili. Trzeba liczyć na dobroć ludzi, którzy już wydali pieniążki na tą grę. No. I znowu brakuje miejsca, ale tu akurat pyk. Była jedna moneta, ale dalej coś tutaj mi blokuje. O, perełki mogę połączyć. Pyk. Tu mam... Właśnie z tym brakującym miejscem to jest lipa trochę. Tu mam tak, tak. A właśnie, odblokowałem tę syrenkę, tą siedzącą taką ładną syrenkę. I mogę odblokować kolejny rejon. Pyk. I mam więcej miejsca. Dodatkowo gratisowo od razu dostałem raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Można powiedzieć 10 miejsc, tylko dwa zajęte przez drzewka. No i będzie można Już mieć więcej miejsca i grać. No i w zasadzie chodzi o to łączyć 5, łączyć 5, wszystkiego 5 łączyć, odblokowywać i tak grać. Nie? No, tutaj można dostać sobie energię albo monety. Zobaczmy, co jeszcze odblokowałem. O, tu odblokowałem. Monety, no to wiadomo, pierwszy poziom. Ja chyba tego nie odblokowałem na ostatnim poziomie, na ostatnim wydarzeniu, na poprzednim. Ale to, bo to nie jest konieczne, żeby to odblokować, nie? No. To jest tylko taki dodatek. Oczywiście do niektórych rzeczy trzeba dojść, żeby odblokować. No. I podkreślam, że no pewnie są ludzie, którzy jeszcze tego nie zaczęli robić, tego wydarzenia o godzinie 19. Bo jest u mnie w tej chwili godzina 19:02, już się ściemnia za oknem, jeszcze światła nie zapaliłem. Do dupy mnie widać na kamerce, za przeproszeniem. No i tak. Powinienem zapalić świateło. No. I są tacy ludzie, jest mało ludzi, którzy pewnie tak późno zaczęli to wydarzenie. Większość ludzi to już pewnie zaczęło z samego rana w to grać. Nie, i no dużo straciłem, bo tutaj energia się doładowuje. W tej chwili nie widzę, jak często ona się doładowuje, bo muszę ją zużyć. No i tyle w tym wydarzeniu, tak? No ja sobie będę grał oczywiście. Tu będę sobie siał koniczynkę, będę sobie robił. Będę sobie też inne gry grał i tak dalej. Ogarniał, czekał na energię. No i tak. Oczywiście. Jeśli oczywiście filmik, moi kochani widzowie, się podobał, to zapraszam do zostawienia łapeczki pod tym filmem. Poprosić o zapalenie światła w pokoju, bo już trzeba chyba. Nie? Zasubskrybować mój kanał. I jeszcze sobie tutaj dokończę niektóre rzeczy. O, patrzcie, mam taki trik pewien. Nie wiem, czy ktoś korzysta z tego triku. O, tu sobie zbiorę. Zobacz, jest tu szpital do kliknięcia, nie? I akurat nie miałem nic nastawione. Sobie nastawiam pięknie kołki. No kołki to akurat 2 minuty. Nastawiam sobie piłkę. Idę do szpitala, nie? Klikam moje liski. I akurat sklikanie tych listków to jest około te 30 sekund.
Pięknie. I chwilę, chwilę poczekam, kilka sekund i mam zrobione piłki, nie? Pyk, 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 pyk. I znowu robię piłki. Idę puścić bombę. Angelika Jo to mi odbierają raz na kilka dni. Nie będę wam klikał, kurczę. Tu puszczę komu innemu, kto odbiera. Tak samo farma Zuzy, Kuba odbierają to raz na kilka dni. Nie rzucam bomb do tych ludzi. Bo prezenty się odbiera minimalnie raz dziennie, a nie raz na kilka dni. Dobra, bo to jest standardowe odebranie tych oto prezentów. Tutaj jest pakiet kopalniany. No i oczywiście zrobiłem bombę. Mogę zrobić kolejną piłkę. Przy robieniu statków kumpelskich, czy niekoniecznie kumpelskich, przy sianiu plonów, przy czegoś robieniu tutaj cały czas puszczamy piłki i patrzcie, ile ja mam piłek, jak tak robię. 13 tysięcy! Jeszcze niedawno miałem 10 tysięcy, a już mam 13 tysięcy i cały czas robię, robię, robię. Dlatego nie można kupić, tego nie można sprzedać, to trzeba sobie samemu zrobić. Można ewentualnie wysyłać w prezencie kumpelskim do kumpla pierwszego poziomu. A to się wymieniam z Mariolką, jeszcze kto inny mi wysłał oczywiście. Dobra, i kończę oczywiście. No. To dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa. Tu, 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 tu. A jejku, jeszcze zapomniałem powiedzieć. Znaczy, tutaj już mam dwa ulepszacze i film jest nagrany. Tylko zdecydowałem się, że z tego wydarzenia Magiczna Kraina film wyślę pierwszy, a z tych ulepszaczy salami maszyny i zabawką maszyny film już mam nagrany, już mam wysłany na YouTube, tylko jeszcze nieopublikowany. No to cześć. Pa, pa. Tu, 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 tu. Cześć.